Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Wietnam i tym razem jadę bitwę o wygraną z pięćdziesięcioprocentowym udziałem, co nie jest wielkim wyzwaniem oprócz tej wygranej, bo muszą się jeszcze włączyć w grę drużynowi, a nie zawsze się to udaje. Na tej mapie nie stosuję swojej taktyki, czyli objeżdżania bokiem przeciwników, a pcham się prosto między punkty A i B. A to dlatego, że tutaj jest dużo tych te wysepek, które dają osłonę przed czerwonymi. Jednocześnie między tymi wys-, wysepkami mogę sobie strzelać do przeciwników na punkcie B i na punkcie A. Przede mną właśnie pojawił się T czterdzieści cztery sto i to nie jest dobra informacja, bo ten pojazd może mi tutaj wiele szkód narobić. Zamiast teciaka bokiem ustawiona Pantera D i będzie pierwszy frag. Jak widać, przejmujemy oba punkty skrajne A i C, a przede mną pokazują się kolejni czerwoni. Jest tutaj Tygrys H jeden. No i cały czas coraz bliżej mnie pok-, y, jest wyświetlony ten T czterdzieści cztery. Zaznaczyłem go na mapie. Może któryś z drużynowych rzuci tam artylerię, chociaż mu utrudni zadanie. T czterdzieści cztery schowany za jedną z tych wysepek, za którymi ja miałem stać. No i tak będziemy w tej chwili stali i czekali na siebie, co który wymyśli, a od mojej lewej strony zbliża się niszczyciel. Na górce pokazał się kolejny tygrys. Wycofuje się za wysepkę, żeby mieć osłonę przed tym teciakiem. Jadę jeszcze dalej. Tu miałem nadzieję, że będę miał podświetlenie na tym niszczycielu. Jest widoczny na minimapie, ale tutaj go nie widać. Coraz bliżej jest T czterdzieści cztery, ale ucieka. Następny tygrys na górce. I z tym razem to już ja muszę się wycofywać z powrotem za osłonę. T czterdzieści cztery cały czas schowany.
Wyjechał Bakan. Bardzo niebezpieczny niszczyciel, ale też łatwy do zniszczenia. Trzeba mu tam strzelać w ten kokon. No i był przez chwilę widoczny bok wieży Teciaka. Tutaj strzał nieudany. Trafiłem w działo, ale te uszkodzenia są za małe, żeby wyeliminować Teciaka. I jeszcze raz, tym razem już załoganci w wieży z obrażeniami, naprawy włączone i skończony Teciak. Dalej na górce jest schowany M pięćdziesiąt jeden i tak co chwilę spoglądam w jego stronę, czy może się pokaże, no ale on nie chce się pokazać, a przy punkcie A był widoczny przez chwilę przeciwnik. Nie udało się go podświetlić. No i cały czas te M pięćdziesiąt jeden. Wyjechał Tygrys E, strzał w weak spota, zniszczony Tygrys. W tej chwili mamy równowagę na, w przejętych punktach. Do naszego punktu podjeżdżają czerwoni, jest ich tam coraz więcej. I czas by był ruszyć się stąd. Podje-, podjadę sobie troszkę bliżej, będę chciał złapać następnych przeciwników od boku. Po prawej stronie mam dwa podświetlenia i muszę uważać, żeby się nie wystawić na strzały z ich strony. Z M cztery A dwa, ale to podświetlenie jest bardzo słabe. Krzyżyk w ogóle się nie chce zahaczyć na nic, nie ma tam możliwości strzelania, więc jadę od tyłu do przeciwników, którzy sobie jadą do punktu A. No i tutaj mam Centuriona. Ściągnięta gąsienica. Miałem nadzieję trafić w magazyn, w dolną płytę. Nie udało się. Centurion strzelił do mnie. Wyeliminowanych dwóch moich załogantów, dowódca i działonowy. Przez chwilę będzie, nie będzie możliwości strzelania. Tutaj mam jeszcze kolejnych dwóch czerwonych graczy, to jest Pelotka, Singh i dalej Tygrys. A ja ponownie spoglądam, co się dzieje po prawej stronie.
Powoli zbliżam się do ich respa. Jest podświetlenie na pelotce. Zaznaczony tygrys. Jadę w ich stronę, spoglądam na to, co się dzieje z tyłu, czy już do mnie będą strzelali. Pokazał się jeszcze z respa jeden z przeciwników. No i to stało się, co o czym mówiłem. Jest tam M cztery A trzy E dwa i jest M sto dziewięć. sto dziewięć zniszczona, a tutaj zaczyna dzwonić mi po pancerzu pelotka. Rzut oka na respa. Pelotka dostała krytyczne, duże uszkodzenia, został tylko jeden załogant. Przeładowanie i pozbyłem się z tego pojazdu. Zdobyliśmy punkt B, straciliśmy punkt A, a bez, y, nie jest zajęty punkt C. Teraz mam nadzieję, że nasi się tam y, władują, przejmą go i tutaj z respa pokazał się T dwadzieścia sześć. Ja mam duże uszkodzenia, straciłem praktycznie wszystkich załogantów. Stawiam dym, może zdążę się naprawić. T dwadzieścia sześć zniknął. No i teraz będę miał też chwilę spokoju od niszczyciela. Mam F V czterdzieści zero pięć, wielkie działo mogłoby mi zniszczyć mojego tygrysa na dmuchnięcie. Tymczasem T dwadzieścia sześć przyjechał do mnie. W ostatnim momencie po przeładowaniu udało mi się zniszczyć mu działo. T dwadzieścia sześć musi to je naprawić, jeżeli chce do mnie strzelać, a nie ma na to z o-, okazji. Ja skończyłem swoje naprawy i T dwadzieścia sześć udało się rozwalić. Na dystansie jest jeszcze M pięćdziesiąt jeden. Koniec przeładowania, M pięćdziesiąt jeden zniszczony. No i teraz będę musiał się tutaj bawić z tym F V. F V jest miękkim pojazdem, ale to działo jest przeogromne. Biorę wrak po T dwadzieścia sześć na sznurek, wypycham go za wyspę, żeby mieć trochę więcej tej osłony i przestrzał na F V. Udało się wcisnąć krytyczne, ale tylko jeden załogant ma obrażenia, nic tam się więcej nie wydarzyło. F V będzie praktycznie w pełni sprawny. Cały czas schowany za M dwadzieścia sześć. Czekam, co się więcej wydarzy, czy Ten Tedek wyjedzie jeszcze. Tam jest podświetlenie następne. Z respa wyjechał M pięćdziesiąt jeden. Straciłem gąsienicę. dwadzieścia sekund naprawy, bardzo dużo. Tylko dwóch załogantów i tutaj naprawy będą trwały długo. I przeładowanie, i w ogóle gra teraz będzie nieprzyjemna. Na szczęście bitwa się kończy. Naszą wygraną. Nieudany strzał, tylko trafienie bez ścią-, y, y, żadnych uszkodzeń. Nawet nie ściągnąłem gąsienicy. Na szczęście F V trafił we wrak po dwadzieścia, y, T dwadzieścia sześć. No i jak widać, bitwa skończona. Przy jedenastu fragach udało się ją wygrać i część mojego zadania zrobiona. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.